Siemanko, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Diox, pewnie część z Was mnie kojarzy, część dopiero zacznie. Dzisiaj w wyjątkowym, w wyjątkowych okolicznościach zamiast Sokoła pojawiam się ja w odcinku Kozackich Sprzętów. Zajmiemy się dzisiaj telefonem Sony Xperia T. Telefon sam w sobie jest dość elitarnym przedmiotem. Jego elitarność zawdzięczamy choćby nawet temu, że w ostatnim odcinku Bonda pod tytułem Skyfall właśnie ten telefon znajdował się w rękach naszego głównego bohatera. Co mogę powiedzieć o tym telefonie? Jeżeli chodzi o samo wykonanie telefonu, jest bardzo solidny, jest dość ciężki, dobrze się go trzyma w dłoni. Przód, tafla szklana, cały ekran wypełnia przednią część telefonu, logówki, które pięknie świecą. Z tyłu znajduje się aparat, aparatokamera, która wykonuje filmy w tysiąc osiemdziesiąt p, zdjęcia trzynaście megapikseli. Miałem okazję testować ten aparat. Jest on bardzo solidny i myślę, że każdy, kto będzie miał okazję skorzystać z tego aparatu, będzie zadowolony. Jedna moja uwaga, jeżeli chodzi o zdjęcia w ruchu, to niestety Sony Xperia T trochę gorzej wypada niż iPhone cztery S, z którego korzystam na co dzień. Oglądając film na tym telefonie możemy to robić w granicach pięciu i pół do sześciu godzin, czyli mniej więcej połowę lotu z Londynu do Szanghaju albo samochodem z Warszawy do Amsterdamu możemy sobie zająć, korzystając z tego telefonu, nie martwiąc się o baterię. Tak naprawdę większość funkcji, które, które oferuje ten telefon, pewnie oferuje również cała gama innych smartfonów dostępnych na rynku. Z ciekawostek, którymi mógłbym uzupełnić może ten telefon, jest gadżet, który otrzymujemy za oczywiście pewną opłatą. Nie jest to najniższa opłata w relacji z gadżetem, ale jest to gadżet pod tytułem zegarek od Sony. Jest on tylko i wyłącznie terminalem, nie jest to urządzenie, które samo w sobie pozwala na instalowanie aplikacji. Wszelkie aplikacje, które chcemy zainstalować w tym oto gadżecie, musimy zainstalować w telefonie i po połączeniu przez Bluetooth możemy uzyskać, korzystając właśnie z tego zegarka, informacje tego typu, jak na przykład nieodebrane połączenia w telefonie, który może aktualnie znajdować się w plecaku lub kilka metrów od nas. Możemy również na ten telefon otrzymywać informacje ze wszelkich innych aplikacji, które są dostępne do zainstalowania, łącznie z mapą, Facebookiem i innymi tego typu aplikacjami wykorzystywanymi na co dzień. Jest o tyle wygodny, że możemy go niekoniecznie nosić na ręku, możemy sobie go schować na przykład na lekcji do piórnika, jeżeli jesteśmy młodymi użytkownikami, tudzież do kieszeni w koszuli, jeżeli jesteśmy biznesmenami. Telefon Sony Xperia T, urządzenie bardzo sprawne, bardzo płynne, Z dość długim zakresem korzystania z baterii, którą mamy. Wprawdzie nie jest wymienna, ale, ale jest. Oprócz tego Sony Smartwatch, zegarek, który oprócz tego, że pokazuje nam godzinę, pozwala nam korzystać z aplikacji zainstalowanych na telefonie. Ciekawy gadżet, ciekawy terminal, mi osobiście się na pewno nie przyda, ale jeżeli ktoś z Was ma ochotę sprawdzić, czy macie nieodebrane w telefonie za pomocą zegarka, serdecznie polecam.